Niech usłyszę jeszcze kurwa raz, że awokado jest ohydne. Awokado? Ohydne? Weź człowieku tę swoją pustą łepetynę i leć do Nowego Jorku, tam gdzie Kevin McAllister rzucał se główkami w takich debili jak ty. Jakim trzeba być bezguściem i jak bardzo trzeba mieć upośledzone kubki smakowe, żeby kurwa powiedzieć coś złego na cud natury masło Boga! Jebaniutkie źródło nienasyconych kwasów tłuszczowych. Jak nie wiesz, pajacu, jak się je awokado, to po co w ogóle otwierasz tę swoją biedną mordę, co nie zna jego pysznego smaku? Trochę kurwa cierpliwości. Jak kupujesz twarde jak serce łęckie awokado w Biedronce, to się kurwa nie dziw, że nie jest dobre. Trzeba poczekać. Awokado ma być miękkie. To nie jest jebany ziemniak, że kupisz byle jaki i ugotujesz. Tu trzeba odrobiny finezji i wyczucia, bo czy może być coś lepszego niż świeża pszenna, podkreślam pszenna bułeczka z grubą warstwą masła 82% i awokado? Nie może, kurwa, no nie może! I nie zapomnij, debilu, to trzeba posolić, bo tak właśnie wydobywa się smak z jedzenia. Wiesz w ogóle, jaka jest inna nazwa na awokado? Smaczliwka wdzięczna! Choć tak naprawdę powinna się nazywać zajebista smaczliwka, ty niewdzięczna kurwo. I może wtedy byś pomyślał, że to z tobą jest coś nie tak, jak ci awokado nie smakuje. Chuju.